Jestem BartolinixD. D. Witam Was. A, to nie jest. Mód. Witam Was w kolejnym odcinku z GTA 5 eee, Nie wiem, który, nie pamiętam dokładnie, który, który to jest. I wchodzę na misję e, tutaj. Franklina. Zaraz zobaczymy, jaka. Jakaś głupia znowu. Długaśna odsiadka. no Pewnie tak. Hello. I don't wanna know. Franklin. What the fuck? I mean, what the hell going on here? Wait a minute. Franklin, what are you doing here? I live here. This half my house, too. So you say? Anyway, Magenta is reinvigorating my femininity. So make yourself scarce. Boy, go. Go. With pleasure. Go. Good. And stay out of trouble. Okay. Yeah, yeah. I thought you it. Oh, Tony. Oh, no, no. Show some respect here, nigga. The man couldn't hold down his back. Come on now. Damn, man. I gotta spend my day with another middle-aged fool trying to recapture his youth. What this fool just say? I missed you, dog. Oh, oh. You missed me, huh? No, nah, I ain't missed you. Your ass could have stayed gone for good. So I fucked your girl, mugged your mom. Mm -hmm. Better yet, I ain't thought about your ass in years. Ha <laughs> ha! You got jokes now, huh? Hey, but I see you doing well for yourself. Check that on out. Shit, I'm doing just fine. That's what I hear. But I know some sweet boys up in the pen that got bigger balls than you. Oh, you been doing your time looking at sweet boy balls? Uh huh. Yeah, it's good to have confirmation. This funny fuck. Why you keep hanging around this clown L? Shake this fool we man. We from the same set, Stretch. Why why y'all niggas can't get along? Y'all been doing this shit for years, man. You know what, dawg? It's good you back home. Glad you here. Missed you, boy. Damn, you definitely got hit up inside. Hit up? Hey, hey. Yo, motherfucker, I know little niggas like you been turned out on the daily. Talking about being hit up, nigga, I swear, man. You ain't got no motherfucking respect. Motherfucker, I got respect for reality. Reality? All right. All right. You keep thinking that. Just keep thinking that, nigga. Shit, you gonna get yours. Fuck you! Oh, I swear, man. Presents, come whoa, on, whoa, man. Whoa, whoa. Cool off, chill, man. man. This motherfucker get on my goddamn nerves. The nigga get on my nerves too, man. part of the nigga charm, man. F, come on, man. Let's just bust a move, man. You gonna drive or what, Bill? Drive where? Pick up this heat, nigga. Why? Business, nigga. Real business. Come on, y'all niggas act like girls. Shit. not me. Shit. Oto jedziemy samochodem. Normalnie Lamar. Emperor Emperor brzmi Na przykład To jest właśnie dziwne Bo Emperor brzmi jakby to był taki Jakiś samochód mega sportowy i w ogóle Takie koła wystają z błotników i w ogóle Nie? Ale tutaj wygląda taki dziadkowóz po prostu Idziemy do Tak I co teraz? Teraz se nie pogadasz kolego

nie będę się upokarzał. Oh, yeah, oh, yeah. yeah. up no, tak. Pojeżdżę Lady, by przejrzeć broń. Jakoś taką za... Ta... A, tutaj, tak. Jakąś taką darmową chcę, co? Nie mam pieniędzy zbytnio. Co mógłbym sobie kupić? O. Railgun Brak na składzie Ojoj, oj, słaba. no dobra to już kupiliśmy broń Serio muszę kupić jakąś broń? No kupię naboje do mojego pistoletu już Już idziemy stąd koledzy A latarkę muszę kupić no teraz, to tak, no. No bo... Teraz, o, tu jest moja strzelba. Kupuję latarkę. Dziękuję. Ciekawe, po co mi latarka. No i oni sobie jeszcze tam gadają. Świetnie. Pewnie tak. No właśnie. To, w czasie drogi, e, mogę wam opowiedzieć, dlaczego nienawidzę strzałek i ławek. Eee, główna przyczyna tego... To jest to... Są takie... Mapy w GTA Online eee, Takie jakieś skill challenge Czy coś takiego Grałem... Jakąś taką łatwą chyba Były dwie średnie i jedna trudna No i trudnej to... Trudna jest naprawdę trudna i łatwa była taka trudna, że w pół godziny ją przeszedłem, chyba. Y... No i właśnie były takie poziomy typu trzeba było przeskoczyć przez ławkę i potem znowu przez ławkę i nie było nie było też szer szerokiego pasa, więc się prawie cały czas spadało. ...oraz strzałki, czyli wjeżdżało się na strzałkę, potem się, też nie było to szerokie, wjeżdżało się na górę strzałki, spadało się, trzeba było dobrze wylądować, yy, i tak z pięć razy pod rząd, i trzeba było jeszcze skręcać, więc, no, o, lambar się wali, ty, jakiś ten, piany chyba jest, tutaj na górę? Pewnie tak. Oh, fire dart down block. What up, boy? We got that shit, nigga. With a paper head. nigga. I'm talking about bill <laughs> Lamar Davis. What's up, boy? Everything cool? Come on, man. What the fuck, man? You was just kidnapping this nigga. Oh, come, oh, come, come on. on now. You don't real F recognize real? D my nigga just got out. Crossing lines, did some time with some of your folks. Hey, look, look, look. This ain't about you, man. What? You know these niggas done fucked Yo, what fucked the fuck is Trick talking about, man?

Ciemno mam przed ekranem, nie widzę nic. Czekajcie chwilę. Ma, mam ciemno przed ekranem, nie widzę nic. Muszę zmienić ustawienia monitora. Sprawdzę coś tylko. A, nie widać tego. Dobra, to zrobię. Obraz. Ustawienia teraz, sprawdzam tego. I tutaj jasność. Na 50 mam. Dobra, to dam na 62. Dobra. Już. O, teraz trochę widać. O, apteczka to jest. O! A Ah! Ah! Gdzie ten? a zabili go? Wow. Jezus, cały czas mi straszył. Dobra, tu ktoś wyjdzie. Ok, ok. A! Jezus, Maria! To jest taka rozwałka, ale nikt nie umie strzelać. O nie! Wiecie co to? To jest identyczny magazyn w GTA 4 taki był Kurde zaraz mnie zabijał Identyczny magazyn w GTA 4 taki był Pamiętacie? Ja to pamiętam Dużo razy ginąłem dlatego pamiętam. Tylko wtedy chyba nie było wełny. To jest taka wełna, chyba. Albo bawełna. A! Dobra, to są drzwi, tak. Przez nie idziemy. No. Gdzie teraz? Tutaj. Dobra, tu już nie ten. Tu już stąd idziemy. Tyk. Kurde, helikopter we mnie strzela. Ło! Wow! Zostrzeliłem go, zaczął się palić. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Rde. Właśnie. Szybciej! Ej, ja nie mogę wejść. O, mogę. Tu jest kolejny. Zawsze tak jest. Dobra. I teraz jedziemy. O, tutaj. I teraz muszę się zawrócić. Oni. Dobra, trzy gwiazdki. W ogóle. Yy, taka ciekawostka. Bo. Oh. Trzy gwiazdki. Tak mi się wydaje. Że, jak ma się policję na trzech gwiazdkach, to najtrudniej jest się od niej uciec. Po prostu. taka. Bo jak jest pięć, to nawet jak robiłem z kolegą napad na kasyno, siedzieliśmy w samochodzie. Nawet się nie chowaliśmy. I policja szukała. To nikogo nie znalazła, więc yy, chyba że tutaj tak nie jest. Też nie pamiętam. Tu chyba nie ma 5 gwiazdek, chyba jakieś Jedna misja jest... Dwie są! Chyba. Na pięć gwiazdek. Ale tak to... 3. Też czterech prawie w ogóle chyba nigdzie nie ma. Nie ma także. Bo albo trzy, albo pięć masz. Nie ma tak zipper, chyba, że są cztery. Dobra, i teraz Tutaj Na tą górę Jedziemy I oni oj Nie mają pojęcia, gdzie jestem O nie, oni tu wjeżdżają W jaki sposób? Przecież... Aaa, bo ja muszę ich zgubić najpierw Znaczy, no Że ten yy, Dobra, to ja będę jechał ich zgubił Zgubił będę ich i potem wjadę na górę, bo musi być tak, że oni będą mnie szukać. Czyli, no wiecie, że niego tutaj na tej minimapie, że będą mnie. O, teraz na przykład szukają mnie. No, teraz sobie mogę wjechać na górę. Normalnie. Tutaj jedzie radio, więc ja zjadę. O, tutaj jedzie. Widzicie? Widzicie? Bude tu jeszcze inne jadą. Dobra, zjeżdżam na dół. Nie zobaczył mnie, nie zobaczył mnie. Ej! Keep them off us. Dobra! Oh man, nie udało się. Dobra, wiedzą gdzie jestem. Czyli nie wiedzą gdzie jestem! Jest! Udało się. Dobra. Teraz trzeba, o, szybko chciałem powiedzieć, ich zgubić. Pan nie pamiętam, która to góra była, to tutaj, tak? Tutaj. Oj, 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 Kurde, teraz każda sekunda się liczy, szybciej przyspieszaj. Okej, okay, każda sekunda się liczy, tutaj jadą. Ale ja jadę na offroad, no i zaraz zgubię ten pościg. Też będzie chyba helikopter tutaj leciał, yy, i ten. Więc tego czekam. A no i przy okazji, może opowiem wam jakiś kawał. Suchar. Szukam aplikacji z sucharami. O, suchary. Mam. O, dobra, zgubiłem ich. Nie sądziłem, że aż tak szybko. Pierwszy suchar. Y Ojej. Dobra. Uwaga. Dlaczego przestępcy nie lubią indyjskiej kuchni? Bo unikają kary. <laughs> Takie suche to jest. No, ale przesunąłem, żeby sprawdzić drugi kawał i on już nie był w ogóle śmieszny, więc koniecznie nie będę czytał. Nie... ten... Nie będę psuł humoru. To jest już tak zepsuty jest. Po moich żartach. O, to? Świetnie. I od razu wjeżdżamy. Na pełnej, o! Ale hamulec do garażu wjechał. Ale wysiadłem fajnie. No spoko. Tak. I... No. Kapuś, kapuś. No nie no. Jaki on ma łysyłe w ogóle? CO ZA TEGO? Patrz, nieoznaczony, nie udało mi się. Nie wiem co to znaczy. Pewnie, że... ten... się... tam nie walni w nic, coś. Pojadę tutaj. Na misję. Nieznajomego dziwaka. Albo wezwę taksówkę, bo mi się nie chce jechać. Kurde. Zadzwonimy po taksówkę. Kontakty. Downtown Cup.

A black man walking in vine Vinewood, you think he Clay P. G. Sellout? You bitch-ass punk oh. motherfucker! Oh shit, man! Oh, hey, oh, I'm sorry, dude. I didn't didn't have my my contacts in, you know. I mean, I love black people. Yeah, you know, like uh, like I love gangsters. I love like gangster rap. Yo, sup, man? Boom. Who gives a fuck if he's gay or not, man? The man is not married. It's his business. Leave motherfuckers alone. Well, look, I'm I'm just saying that that it's it's the hypocrisy that I can't stand. You know, I mean, of celebrities. Right? I mean, PG, right? He, he, he says he, he's a killer and a murderer and all that great stuff. And then, what, well, he, he loves his mother and likes show tunes. I mean, really, what kind of message does that send in our kids, you know what I'm saying? The guy's a fraud. Well, why do you care, man? Well, yeah, because, you know why? Because they all think they're gods, right? Well, fuck them, fuck them, fuck them, fuck them, fuck! them, fuck them, they're not magic No, no, they're no better than me They're no better than me Shit, oh shit, oh my god, it's Miranda Miranda, I love you, Miranda, come on Come on, it's fucking Miranda fucking Cowan push the fucking megastar No, no, leave me out your shit, man Oh no, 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 we can make vocal bucks here, man We get one picture of, of her of her hairy legs or her aging muff, And we are in the money, man, in the money, bro, come on Come on, man, come on Oh yeah I'll be Da ja prowadzę. No, go, go. no zawsze może być w tym, w co prowadzi, lecimy. co? Jeździ obok samochodu Mirandy. Taki piłkarz był here. chyba. Jest Miranda, co? Miranda. No i ci wydaje, że jest taki, nie? No, szalać zdjęcia, kolego! Kolego! Halo! Ty, paparazzo! Paparazzi, strzelaj zdjęcia! Dawaj, flash, Smoke i inne, te tam to jest jakiś pewnie ogłuszający granat. Co. Zajadę im drogę, nie? One są odskryptowani, tak? No pewnie, Ten motor jest wolny. O nie, kurczę, mam Chciałem shift. O kurde wjechałem na samochód Co za gówno Dobra Jadę o. Pięknie No Ciekawe co on tam widzi przez to Ciemne szyby bo no, Dlatego on ma tego flesza No tak no. Rzeczywiście O kurde o nie inne paparazzi co, zabijemy go? Zabiję go. A, zabiłem go. Dobra, teraz nie porobię zdjęć. No, Cieka przecież. Już nie znajdą mnie. No, ten paparazzi to tam. Zdjęciem zrobię. No przecież ucieka. Nikt nas nie goni, debilu, ty. Słuchaj Dobra, rób zdjęcie. Policja nas nie goni. No! Przecież nie goni nikt nas! Kurde Więc ten? Ze szkoły się urwałeś Czemu on tak wolno jedzie? On jest skryptowany, co? Na bank! 100% jest skryptowany. Skrypt, skrypt, skrypty. skrypty. Go, go, go! I am not going down for this! No. Ah, you said that? There's a small parking lot by the Cafe Redemption. What's a Drop me there, and you can keep the bike, because I look after my people. Look after your people? Man, I know when a ride is hot. If this is your bike, then I'm the fucking poke dog. Okay, okay! Don't ruin the pie! No pewnie tak Znaczy nawet nie przyjął tego motoru z znaczy, taki gówniany po prostu nie wiem Kto go wyprodukował co? Pewnie jakiś tam Sanchez Znaczy Chodzi yy, mi o... producenta nie mogę Bo Sanchez jako model to jest taki cross taki jakby drugi terenowy Been an education, dog No. Look, keep on making the world a better place, you hear me? at the public needs to know. The fans deserve answers. Shit, not if the question is how to Miranda Collins muff hanging or she getting banged up by some second rate director. They need to know everything. From crow's feet to camel toes. Hey, hey, hey. Come by the manor next week. We'll continue the suck. Yeah. Look, don't wait around. No, dobrze, not nie Shit, super say, od chaser. Jakie ten... O, idealne jakoś 3 Dać do pieca? Co to znaczy? Beverly? Johnson? Ta nisza tutaj Nie, nie, nie Beverly Beverly mm, Beverly To była matka CJ'a chyba, co? No chyba tak Dobra Muszę się przechodzę na Michaela. Zobaczymy ile czasu raz, 2, 3, jak daleko jest, 4, 5, 6, 7. Tak jakby 8 sekund. Spoko. To pojadę do Lestera. Telefon yeah, dzwoni. I know you're the bro who deactivated Jay, bro. Oh, I have no idea what you're talking about, pal. What you do's your business, bro. Anyway, Jay really got a big head once people started calling him a god. Guess you proved he wasn't one. They reintegrated my team in Burundi after the design got signed off. And now, my shares ain't worth dick. Sorry about that. I need work i thought maybe you could provide i mean i'm smart enough to track you down aren't i i guess you are hey i'll be in touch if anything comes oh no super garment factory i needed a job that didn't require me to do anything apart from uh, paying taxes Okay, listen. What do you got? The Holy Grail. The Union Depository. <laughs> <and saved laughs> be Hasn't been yet. Look, I just owe some Mexican hood a couple million bucks I wrecked his girlfriend's house. I don't need to go crazy here. Which Mexican? Martín Madrazzo. He's not supposed to be very nice. Oh, When I met him, he was charming. <laughs> so, what do you think? Oh, um, I'll see Either we hit a bank in the sticks or we do a store which do you like well <clears throat> stores usually easier but i gotta make a big take uh, well gems it is then let's go to vangelico buy ourselves an engagement ring oh we're gonna need a crew i can round up some of the old guys there are no old guys and moses uh, ironically he found jesus uh, all those irish crazies they mostly just disappeared that crew from the south they all went down there was a uh,

Wiem, ja wiem, gdzie to jest. Nie, ja w ogóle teraz nie patrzę na mapę. Yy, I Wy możecie patrzeć. Ja w ogóle nie patrzę yy, na tę minimapę. Rozwaniam sobie ją. I teraz. Na pamięć będę jechał. Zobaczymy, czy dojadę. Tutaj. W lewo. Już wiem, że źle. Tak. Ale nie. Dobra, nie wiem. A, co... co, co. Teraz prosto będzie. Chodź. Dobra, wiem gdzie jestem, wiem gdzie jestem. Ja teraz nie patrzę na mini mapę w ogóle. E, cały czas prosto chyba. Ja wiem, taki zagręc z taką charakterystyczną drogą. Charakterystyczna taka droga była. To jest przygotowanie, już prezz. zrobimy chyba. O, tutaj, właśnie tak. Chyba. Tak? O, o, widzę go już. Dobra, widzę. Widzę jubilera. Jubilera? To jest. Tak, jubilera. No, tutaj. Tylko to już zrobię w następnym odcinku. Udam się już tam. Więc jak na was, no i do następnego odcinka. Cześć!